Chcemy podjąć ustawę, która dotyczy 1/5 powierzchni naszego kraju.
Ta ustawa jest rzeczywiście jednym, ale bardzo istotnym fragmentem reformy rolnej w Polsce.
Nie ma czego ukraść. Taka sytuacja jest.
Ta debata z 1991 roku była prawdziwym trzęsieniem ziemi dla państwowych gospodarstw rolnych. Wtedy w Polsce upadał nie tylko komunizm, ale i socjalistyczna gospodarka. Wraz z nią niezliczone zakłady i fabryki. PGR-y upadały po cichu. Ocalały nieliczne, przekształcając się w spółki pracownicze i prywatne, dzierżawiące państwową ziemię. Radziły sobie lepiej lub gorzej w trudnych warunkach transformacji. Państwowe gospodarstwa rolne, PGR-y, były reliktem odchodzącej socjalistycznej gospodarki. Przez cały okres Polski Ludowej miały być przeciwwagą dla rolników indywidualnych, których gnębiono, wsadzano do więzień i zmuszano do kolektywizacji, czyli łączenia się w spółdzielnie kontrolowane przez państwo. W szczytowym okresie tej walki działało ponad 6 tysięcy PGR-ów, którym oddano około 20% powierzchni kraju. Związanych z nimi było od 2 do 4 milionów ludzi.
Koszty utrzymania tego typu przedsiębiorstw w sytuacji, jak one zatrudniały po kilka tysięcy czasami pracowników, były tak duże, że nawet ta duża produkcja była niewystarczająca, żeby to się bilansowało w sensie ekonomicznym. Okazywało się, że no, to masło wyprodukowane w PGR-ze, jak pan podsumował, nikt tego za socjalizmu za bardzo nie chciał robić, ale jak pan podsumował, ile ta kostka masła kosztowała, no to okazywało się, że taka sama kostka złota kosztowałaby chyba mniej.
Do dzisiaj widać blizny po tamtej bolesnej transformacji. Porzuconego wtedy i niszczejącego majątku do dzisiaj nikt nie zagospodarował. Na Pomorzu, Dolnym Śląsku czy Mazurach w ruinę popadły całe wsie i wielkie gospodarstwa. W takim stanie tkwią często do dzisiaj. W powiecie Łobez aż do 2004 roku utrzymywało się największe w kraju ponad 40% bezrobocie.
W tym dworku czy pałacyku mieścił się klub ruchu, sklep, porządna świetlica wiejska była, a tak to teraz to niszczeje. W dalszych częściach pałacu były biura.
No nie sądziliśmy, że do tego dojdzie, bo jak cofniemy się wstecz, w sumie ta likwidacja PGR-ów, ona wiele krzywdy stworzyła ludziom pracującym, tak? W sumie oni się nie mogli odnaleźć w innej rzeczywistości tutaj, tak? Mieli pracę i nagle tej pracy nie ma. I teraz jakby była powtórka z rozrywki, tak? Kiedyś to, no nie wiem, pewnie racji nikt sobie nie przyzna w sumie, ale to będzie kiedyś wielki błąd. Bo idzie łatwo, szybko popsuć coś, co dobrze funkcjonowało, ale żeby naprawić, to wróciło do stanu takiego poprzedniego, to są lata, tak? To jest coś strasznego po prostu tutaj, nie?